Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie, Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy w ostrej świecisz bramie. Ty, co gród zamkowy Nowogródzki ochraniasz jego wiernym ludem, jak mnie dziecko do zdrowia powróciłaś do do płaczącej matki. Pod twoją opiekę ofiarowanym martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do tych świątyń progu jeszcze wrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz do na ojczyznę łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym niebem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitym, pozłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świerzb pyka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą, miecem zieloną, na nie z jaka cię grusze siedzą.